Ho, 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 ho! Jest lepiej niż myślałem. Kiedy wszedłem na wagę, to przyznam się, że dziś przed świętami ważę tyle, ile kiedyś po świętach. Pamiętajcie, nie samym chlebem człowiek żyje. Dlatego na najbliższe święta życzę wam, abyście więcej czasu ze sobą rozmawiali niż konsumowali. Czas na noworoczne postanowienia. Przyznam się, że postanowiłem sobie od nowego roku nie robić żadnych postanowień. To nie ma absolutnie żadnego sensu, bo już w lutym wszystko wraca do normy. A więc wszystkim czytelnikom i miłośnikom nowin jeleniogórskich zdrowych, spokojnych i radosnych świąt Bożego Narodzenia oraz obfitości w nowym 2015 roku życzy kabaret Paka. Z końcem starego roku kończymy działalność Pakamery na NJ24, ale w nowym roku będzie coś nowego. Ho, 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 ho!